Dawaj zdisuj Disney Adventure, dlaczego nie chcesz w to grać?
Ninja.
Dobra, flashbangi stary, miał flashbangi z kariery, z mopsów wszędzie miał flashbangi, brał dopłatę, brał starego, brał matkę pod pachę. Ja biorę wszystkich flashbangi, flashbangi, flashbang, flashbang, suko, raszuję na smoku raszuję na beka, beka mi stary do ucha, bekam każdego rapera, bekam wszystkich flashbangi ze starym na budowie, a no tak stary nie żyje, bo jestem totalnym wykurwistym koksem, flashbangi, flashbangi.
Flashback. Flashback.
Mój stary nie żyje, bo jestem koksem.
Flashbang.
<laughs> Flashbanki, kurwa.
Dalej nie śpiewam, bo jestem koksem.
Nie no, bez kitu, stary mi.